Radio Plus. Sedno Sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Stanisław Tyszka, poseł Konfederacji. Dzień dobry, panie pośle, witam serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie pośle, wczorajsze wydarzenia akurat bez szczególnego udziału Konfederacji, bo to Prawo i Sprawiedliwość i PiS zdominowały ten dzień, marsz i konwencja w katowickim Spodku. Te wydarzenia mogą wpłynąć na wynik wyborów. Głównie o marsz pytam, bo, bo konwencja to jak konwencja, prawda? Ale marsz jednak był potężny.
Trudno im powiedzieć, my robimy swoje. Trwa y, seria spotkań Bosak i Mentzen na żywo. Wczoraj było w Łodzi. Y, przychodzi mnóstwo wspaniałych ludzi, nieprzewożonych autokarami, y, niekoniecznie urzędników, tylko po prostu sympatyków Konfederacji.
Ale to jak ktoś chce z Grudziądza przyjść do Warszawy na, na marsz, to trudno, żeby na piechotę przyszedł. To, to chyba nic dziwnego, że autokarem przyjechał.
Tak, tylko y, z tego, co słyszałem, to Platforma wydała na wczorajszy marsz więcej niż y, na jednodniowe wydarzenie niż Konfederacja na całą kampanię.
Mhm. No chodzi głównie o, o przywiezienie, tak?
No, no reklamy i tak dalej.
Zwolenników do, do Warszawy.
No teraz tak, no czy na, na pewno t, t, przekaz tego marszu był bardziej pozytywny niż to, co zrobiło wczoraj PiS. No, PiS generalnie wydaje mi się, że jest taką formacją schyłkową już zdemoralizowaną e, tym uwłaszczaniem się na pieniądzach Polaków i jedyne, co potrafi, to hejtować e, przeciwników, e, ale największym zagrożeniem e, dla PiSu jest Konfederacja. To Konfederacja może odebrać, wydaje się, jako jedyna władzę PiSowi.
To jak o Konfederacji rozmawiamy, czy wewnętrzne sondaże Konfederacji też pokazują, jak te sondaże publikowane w mediach, no, że ewidentnie ostatnie tygodnie nie są dla was najlepszym czasem, że widać jakąś spadkową, nieznacznie może, ale jednak y, taką tendencję.
My nie robimy wewnętrznych sondaży tak jak, jak, jak PiS i Platforma, które później opowiadają, że coś tam pokazują korzystnego dla nich te wewnętrzne sondaże.
Ale też je robicie.
My czekamy na...
Tylko mniej, jak rozumiem.
Prawie nie robimy. My, my czekamy na najważniejszy sondaż, czyli na głos obywateli piętnastego października. Jeżeli Polacy chcą zmiany, chcą zakończenia tego teatru wojennego, tej nienawiści między Kaczyńskim i Tuskiem, już całkowicie bezproduktywnej, jeżeli chcą niskich, prostych podatków, dobrowolnego zusu dla przedsiębiorców, jeżeli chcą stawiania interesów Polaków na pierwszym miejscu, zakończenia sponsorowania obcokrajowców poprzez bogate świadczenia socjalne popierane i przez PiS, i przez Platformę, to zagłosują za dwa tygodnie na Konfederację i będziemy mieli zupełnie nową sytuację na scenie politycznej, gdzie Konfederacja będzie miała znaczący wpływ na dalsze losy Polski.
Mhm. No tak, tylko że panie pośle, czy oddanie tego wpływu Konfederacji na losy Polski to nie jest postawienie na chaos, bo wy mówicie o wywróceniu tego stolika i nie wiem, kiedy będziecie chcieli go podnieść, z kim będziecie chcieli rozmawiać, no bo jeżeli ten pakiet kontrolny, powiedzmy czterdzieści pięćdziesiąt mandatów, bo, bo jest to możliwe, będzie w rękach Konfederacji, to, to co wy z tym zrobicie?
Mhm.
To, to co, nie, nie, nikomu nie uda się wyłonić rządu i to ma być ta wielka korzyść dla Polaków, bo chyba z czterdzieści mandatów nie da niskich i prostych podatków.
My chcemy... Chaos... Chaos to generuje Układ, układ popisowy.
Coś się wyłania często z chaosu.
Układ popisowy trwający osiemnaście lat już, tak? Powtarzam, dwóch emerytów nienawidzących się nieprawdopodobnie, skłócających społeczeństwo i blokujących dobrą dla Polaków politykę profesjonalną, merytoryczną. Proszę zauważyć na, na ostatnią kadencję.
A jeżeli chodzi o emerytów, proszę tylko przypomnieć, kto był parę miesięcy temu szefem partii Korwin, czyli głównego członu Konfederacji. Ile miał lat? Janusz Korwin-Mikke, osiemdziesiąt dwa lata, tak?
Pan prezes Korwin-Mikke tak skończył osiemdziesiąt lat, natomiast w odróżnieniu od Kaczyńskiego i Tuska, Aha. on uważa, że zarządzać powinni ludzie młodsi.
No ale to tak wycofał się ponad, po osiemdziesiątce przekazał stery, to oni jeszcze mają sporo czasu.
Dlatego przekazał stery,
Tusk czternaście chyba, Kaczyński sześć.
przekazał stery doktorowi Sławomirowi Mentzenowi, który w tym momencie jest mhm. współprzewodniczącym Konfederacji. Proszę zauważyć, co się wydarzyło, bo to naprawdę były gigantyczne wydarzenia tych ostatnich lat.
Mhm.
I pandemia, i wojna na Ukrainie pokazała, że to Konfederacja miała od początku rację. My byliśmy przeciwko segregacji sanitarnej. W tym momencie wychodzą koszmarne sprawy w najnowszym raporcie N I K u.
To zaraz o tym porozmawiamy też o raporcie N I K u, panie pośle.
Później mieliśmy rację też, żeby pomagać Ukrainie, ale pomagać z głową i są pewne granice, prawda?
I o tym też chciałbym, żebyśmy porozmawiali. Ale teraz powiedział pan, że głosując na Konfederację, to, to głosujemy na co?
I teraz jeżeli Polacy...
Na perspektywę niemożności stworzenia rządu przez jedną jedyną opcję?
Nie, głosujemy na niskie, proste podatki, dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców, na tańsze mieszkania o trzydzieści procent, mhm. na zakaz, na, na gwarancję gotówki, posługiwania się gotówką w Konstytucji i głosujemy również na to, żeby z- zamknąć sprawę socjalu dla obcokrajowców, który kosztuje nas gigantyczne pieniądze.
Ale przecież nie chcecie tworzyć rządu. Nie chcecie tworzyć rządu.
No, można w bardzo różny sposób wpływać na politykę państwową. Proszę zauważyć, jak się zachowuje w tym momencie PiS i Platforma.
A nie, naj, a nie najlepiej tworząc rząd jednak, panie pośle?
PiS i Platforma kop- kopiuje postulaty.
To nie jest najlepsze narzędzie do, do kreowania polityki państwowej? Rząd i większość sejmowa?
Wierzę, że, wierzę, że nasze ugrupowanie, w którym liderami są trzydziestolatkowie, czterdziestolatkowie, będzie, będzie kiedyś w końcu rządziło Polską.
No jasne, kiedyś tylko chodzi mi o to, panie marszałku, ta perspektywa miesiąca, dwóch, pięciu.
Natomiast wszystko, wszystko zależy od... Wszystko w rękach wyborców. No, dla, dla nas jest w tym momencie, panie redaktorze, bardzo istotne to, żeby Polacy zrozumieli, jeżeli chcą rzeczywistej zmiany, mhm. to muszą e, ruszyć do urn piętnastego października. Ta mobilizacja naszego elektoratu w tym momencie jest kluczowa. Ja bardzo zachęcam wszystkich, którzy e, popierają Konfederację, żeby pamiętali o tym, żeby przekonać znajomych i pójść głosować.
To, panie marszałku, przy takim najbardziej szczęśliwym dla was układzie, przy najwyższej z możliwych mobilizacji, jaki procent może Konfederacja osiągnąć w tych wyborach? Ilu może mieć parlamentarzystów?
Ja myślę, że to cały czas to jest rozstrzał między dziesięcioma procentami a piętnastoma procentami i między czterdziestoma a sześćdziesięcioma parlamentarzystami.
No czyli... No dobrze, czyli maks piętnaście procent. No to, no to i tak nie ma szans na samodzielne rządy, tak? Nawet przy jakimś najbardziej optymistycznym scenariuszu. No to, to panie marszałku, jakby pan zdradził tajemnicę, co z tymi głosami zrobicie po wyborach, jeżeli nie chcecie tworzyć rządu, nie chcecie tworzyć sejmowej większości, a chcecie wprowadzać te zmiany, to jakie pan zna lepsze sposoby niż rządzenie poprzez wejście do rządu na wprowadzanie zmian takich, jakich się oczekuje?
Dla nas, znaczy my, my, my nie chcemy przedłużać rządów PiSu i nie chcemy powrotu rządów Tuska, tak?
Mhm. Tak, to znam. Znam już, tak kilka razy słyszałem już tę formułkę.
Natomiast, no to dobrze, że się, że się utrwaliła.
I jaka jest ta opcja numer trzy? Bo ciągle tego nie wiem.
Natomiast realizacja naszego programu, znaczy to jest dla nas kluczowa sprawa.
Mhm. Poprzez, ale to poprzez to nie zmiany ustaw?
Zmianę ustaw, tak. My, my położymy nasze ustawy i zobaczymy, kto będzie, kto będzie je popierał.
Aha.
Przecież Tusk to jest człowiek, który podwyższał podatki przez lata.
Ale rządu nie będzie w Polsce? Nikt nie stworzy rządu?
Teraz nagle mówi, teraz nagle mówi, naśladując Konfederację, o wyższej kwocie od podatku, tak? PiS to jest partia masowej, niekontrolowanej imigracji.
Ale ja o te techniczne rzeczy, panie marszałku, pytam.
Nagle w Ale nie, ale proszę mi dać dokończyć. Nagle w tym momencie stroją się w szaty e, partii antyimigracyjnej. My chcemy wpływać na dalsze losy Polski. Chcemy, żeby Polacy więcej zarabiali i chcemy powstrzymać e, niekontrolowaną masową imigrację pisowską, tak?
Ale bez rządu?
Ge-
Da się rządzić bez rządu, skoro nikt nie będzie miał większości do stworzenia rządu? Czy, czy w końcu będziecie współtworzyć rząd z jedną albo drugą opcją?
no, no, ale podaję panu przykład, że my już w tym momencie kształtujemy polską debatę publiczną w bardzo dużym stopniu, dlatego że mówimy prawdę w odróżnieniu od PiSu i Platformy i oni są zmuszeni nas naśladować. My chcemy poprze- wykorzystać nasze poparcie, mamy nadzieję, że, że dwa miliony Polaków na nas zagłosują, przynajmniej do tego, żeby walczyć o te sprawy, które są dla nas ważne i poprzez różne układanki sejmowe to jest wyobrażalne już na tej jesieni, że to może być ta jesień, która naprawdę zmieni radykalnie polską scenę polityczną po osiemnastu latach popisu.
Jasne, w wielu sprawach tak, przyznaję, jasne, tak jest. Mówił pan o wsparciu dla uchodźców, o tym, że rząd to wsparcie, które prowadzi od ponad już półtora roku, no, że daje zbyt wiele, to jak to powinno się zmienić po dojściu ewentualnym Konfederacji do władzy?
Znaczy zbyt wiele to jest mało powiedziane. To znaczy i PiS, i Platforma razem przegłosowały to, że obcokrajowcy, przede wszystkim y, obywatele Ukrainy, mhm. są nie tylko zrównani z, y, w prawach do świadczeń socjalnych z obywatelami Polski, ale nawet czasami uprzywilejowani. To znaczy oni mają tak, y, mają darmową opiekę zdrowotną, darmową edukację, y, mają pięćset plus, zaraz mają mieć osiemset plus, mają tak zwany tani kredyt, bardzo niesprawiedliwy, y, popierany przez Kaczyńskiego i Tuska. Y, mają wreszcie y, preferencje emerytalne, takie, że jeżeli mają już staż wypracowany na Ukrainie i tam uzyskają minimalną emeryturę, która w tym momencie na Ukrainie wynosi trzysta złotych, to Polacy, polscy podatnicy, łącznie z polskimi emerytami, dopłacają tysiąc sto złotych do emerytury minimalnej obywatelom Ukrainy. No to jest, i to, i to popiera i PiS, i Platforma.
Ale zaraz, zaraz, jakby jeszcze raz pan powiedział, i dopłacają ile po przepracowaniu jakiego okresu w Polsce?
Dopłacają do minimalnej emerytury w Polsce, czyli tysiąc czterysta złotych, dopłacają tysiąc sto złotych.
Aha, i jeżeli ile ta osoba przepracuje w Polsce?
Jeden dzień.
I do, nie, ale panie marszałku, no to, to nie jest prawda, że dopłacają tysiąc, tylko jednak to, to jest proporcjonalna dopłata.
Wystarczy, że... Panie redaktorze, proszę poczytać o tym. Ja się tym zajmuję od wielu lat, składałem wiele interpelacji. Wystarczy, że będą mieli na Ukrainie staż pracy odpowiedni, a w Polsce wystarczy, że odprowadzą jedną składkę i już mają prawo.
Mhm. Mhm. I polski ZUS będzie płacił tysiąc złotych miesięcznie, tak?
Nie polski ZUS, polski podatnik będzie dopłacał tysiąc sto do minimalnej emerytury Ukraińcowi.
No to nie wiem, ja widziałem interpretację ZUS-u tych przepisów i, i jednak powiedzenie, że, że tylko proporcjonalnie jest ZUS płaci za ten czas przepracowany w Polsce, a nie, nie, nie jest to na, na takim absurdalnym poziomie i z tego, co widziałem w ostatnich danych, to około dwóch, do dwóch tysięcy obywateli Ukrainy emerytur ZUS póki co się dokłada, więc jeżeli by to tak działało od wielu lat, panie marszałku, to się dziwię, że nikt na to nie wpadł prawie.
Czy my jesteśmy, mamy tak bogatych emerytów w tym momencie, że możemy sobie na to pozwolić? Nie, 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 nie. Mamy najhojniejsze w tej chwili, panie redaktorze, w tej chwili mamy prawie, prawie dwa miliony, zdaje się, obywateli Ukrainy w Polsce, tak? Myślmy też, Konfederacja tym się różni od POPiSu, że my myślimy o tym, co będzie za dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat, tak?
Mhm.
Także też szanujmy pieniądze Polaków i nie rozrzucajmy ich, utrzymując inne narody.
Okej, a panie marszałku, słyszałem, że w bliskiej rodzinie pan ma y, Ukrainkę też. Zgadza się, panie marszałku?
Zgadza się, tak.
I na przykład takie argumenty, jak pan teraz mówi, że dla obywateli Ukrainy, którzy, nie wiem, pracują w Polsce, należy przywileje socjalne ograniczyć. Nie wiem, przekonują argumenty te pana
No. Panie redaktorze, znaczy jakby moja sytuacja jakby nie ma nic wspólnego z tym, że nie wolno okradać ciężko pracujących Polaków, tak?
rodzinę.
I teraz tak.
Ale tu chodzi też o pracujące osoby, jak rozumiem, tak? Pan mówi, żeby też pracującym Ukraińcom zabrać, tak?
Okej, dobrze, to teraz tak. Pani minister Agnieszka Ścigaj powiedziała, że płacimy na opiekę zdrowotną dla Ukraińców darmową trzysta milionów miesięcznie, tak? Jeżeli ktoś pracuje tutaj, uczciwie odprowadza składki, ma ubezpieczenie zdrowotne, to wtedy jestem to w stanie sobie wyobrazić. Ale mhm. dlaczego my w tym momencie e, rozciągnęliśmy dla osób niepracujących
Ale to w końcu jak? Dla pracujących, mówi pan o pięćset plus, dla pracujących też, żeby nie mogli dostawać, jak rozumiem, tak?
pięćset plus nie. pięćset plus nie.
No właśnie, no to ja pytam o tych pracujących. Dlaczego ci, którzy w Polsce pracują, płacą podatki, mają nie dostawać?
Bo ja mówię, bo ja mówię coś takiego. Zacznijmy, zacznijmy w końcu podchodzić do naszego państwa em, jako do państwa poważnego. To znaczy,
Ale to Polska dla Polaków, pracujący obcokrajowiec ma nie dostawać pięćset plus?
panie redaktorze, państwa cywilizowane mhm. mają pewne świadczenia dla obywateli i pewne świadczenia ewentualnie dla obcokrajowców oparte, każde państwo, jakie pan weźmie.
A jakiś przykład? A jakiś przykład?
Znaczy, nie ma,
Nie wiem, ja mieszkałem tylko w Wielkiej Brytanii, to absolutnie tak nie było.
nie ma takiego państwa, Nie ma takiego państwa w Europie i na świecie, które w tym stopniu zrównałoby nie obywateli z obywatelami.
Pracujący Polacy dostawali świadczenia na swoje dzieci.
Tutaj obywatel obcego państwa nie musi pracować.
A to jeden przykład, panie marszałku, gdzie pracujący, obywa- gdzie pracujący nie obywatel tego kraju, no pracujący Polak, powiedzmy, w którymś z krajów zachodniej Europy, gdzie nie może liczyć na świadczenia dla swoich dzieci.
Już, już nie, podam panu przykład emerytalny.
Jeden przykład. Przykład jednego kraju, jednego.
To znaczy nie ma tak hojnej umowy nigdzie, jak umowa polsko-ukraińska, jeżeli chodzi o te emerytury, że po jednym dniu, że po jednym dniu mają, pra, mają prawo do minimalnej emerytury.
No ta z dwa tysiące dwunastego roku. To nie dotyczy, dodajmy, kwestii wojny. To jest dwa tysiące... I to są wzajemne oczywiście też.
Polak, Polak pracujący w Wielkiej Brytanii, w Niemczech i tak dalej musi przynajmniej parę lat w każdym z tych państw przepracować. Problem polega na tym, że PiS i Platforma nie szanują pieniędzy Polaków.
To panie marszałku, tylko przecinek musimy postawić w naszej rozmowie.
Oni są w stanie pieniądze te rozrzucać, a Konfederacja chce, żeby Polacy zarabiali więcej.
Za chwilę wracamy do rozmowy. Stanisław Tyszka, Konfederacja jest gościem dzisiaj Sedna Sprawy. Za chwilę internetowa dogrywka. Dziękujemy bardzo.
Radio Plus. Sedno Sprawy.
Stanisław Tyszka z Konfederacji cały czas jest z nami. Rozmawialiśmy o e, obywatelach Ukrainy, o uchodźcach często z Ukrainy, którzy są w Polsce. Teraz trochę o paliwie porozmawiajmy, panie marszałku. E, wicepremier, były wicepremier w zasadzie, bo teraz już e, tylko minister aktywów państwowych Jacek Sasin e, powiedział, tak, zdegradowany razem ze wszystkimi innymi e, wicepremierami, dlatego e, nie narzekali mocno, bo, bo, bo jest tylko wicepremierem teraz Jarosław Kaczyński.
Zdegradowane. Rzeźnia straszna była.
No w każdym razie mówi dzisiaj w Radiu Z, wszystko jest pod kontrolą, paliwa nie zabraknie. Przekonał pana minister aktywów Jacek Sasin?
Nie, nie przekonał mnie dzisiaj z y, panem posłem Krzysztofem Tudujem. Y, mamy o dziesiątej trzydzieści interwencję w Ministerstwie Aktywów Państwowych, dlatego że mamy dowody na to, że na przykład rolnicy mają problem z zakupem paliwa. Mhm. I to są już poważne sprawy. Słyszeliśmy też o tych kwestiach, że karetki mają problemy, prawda? Y, Panie redaktorze, jakby źródło problemu jest takie, że Orlen stał się monopolistą na, na rynku paliwowym poprzez skandaliczną sprzedaż Lotosu w ręce Arabów z Saudi Aramco i w ręce Węgrów z MOL-u, powiązane, obie te firmy mocne, mocne linki z Rosją, prawda? To a propos tego genialnego pytania referendalnego PiSu, czy jesteś za wyprzedażą, czy jesteś za wyprzedażą państwowych firm, a to PiS właśnie wyprzedaje strategiczne państwowe instytucje i te państwowe firmy.
Jeżeli chodzi o Saudi Aramco i linki z Rosją,
I teraz co się stało? Orlen ma monopol i jest w stanie manipulować i manipuluje, to jest ewidentne, cenami ropy. Pod koniec ubiegłego roku zawyżał ceny paliw po to, żeby nie było widać podwyżki V A T u na początku roku.
powrotu V A T u.
Bardzo wiele osób, firm transportowych straciło na tym duże pieniądze. W tym momencie mamy promocję wyborczą. Mamy promocję wyborczą, z której korzystają Czesi, Niemcy, którzy bardzo chętnie przyjeżdżają do Polski, napełniają baki swoich samochodów, a to dotują, a to dotują Polacy.
Ale pan myśli, że Orlen dopłaca, że nie zarabia Orlen na tym paliwie?
Według naszych informacji to i będziemy już dzisiaj w tej sprawie interweniować w Ministerstwie Aktywów Państwowych, została już naruszona rezerwa obowiązkowa. To jest, panie redaktorze, skandal. To jest niewyobrażalny skandal.
I, i członkowie zarządu za to odpowiedzą.
Ale panie marszałku, ale rezerwa rezerwą, tylko chodzi mi o to, czy, czy pana zdaniem przy tych stawkach Orlen dokłada do, do interesu, w sensie do sprzedaży paliw?
No, znaczy, po co oni to zrobili?
Sprzedaje y, po kosztach albo i niżej?
Po co, po co oni to zrobili? Oni to zrobili po to, żeby...
I no rozumiem wyborczą y, konstrukcję.
Tak, ale chciałem powiedzieć jeszcze jedną rzecz, żeby też obniżyć czasowo inflację, tak? Dlatego, że paliwo to jest główny element ten.
Okej, jest ważnym składnikiem, jasne, koszyka.
Konfederacja by chciała, żeby paliwa były tanie długofalowo. Stąd nasza ustawa Tanie Paliwo. W tym momencie połowa ceny litra benzyny czy ropy to, są, to jest opodatkowanie. My chcielibyśmy ściąć akcyzę, ściąć V A T, ściąć opłatę paliwową, opłatę emisyjną wprowadzoną przez PiS w dwa tysiące osiemnastym roku całkowicie zrezygnować i wtedy paliwo byłoby około dwa złote tańsze, długofalowo, obniżyłoby to inflację i dało niesamowity impuls gospodarce. To jest myślenie strategiczne Konfederacji. Myślenie PiSu to jest takie, że zrobimy na miesiąc promocję na stacjach benzynowych,
A co będzie pana zdaniem, jak się skończy ta promocja?
wiedząc, no, no będzie dokładnie to samo, co było na Węgrzech, jak to Orban zrobił.
Jakie ceny?
Przynajmniej złotówkę, dwie, dwa złote droższe paliwo. I to jest, to, to mamy jak w banku. Na Węgrzech to było tak, że oni tam jeszcze poczekali trzy miesiące.
Mhm.
Nas nawet nie będzie, znaczy nas, no, y, tych kombinatorów z PiSu nie będzie nawet stać y, na te trzy miesiące, dlatego że oni już nie wytrzymują.
Czyli po wyborach paliwo po osiem złotych, tak, benzyna?
Już są, już są braki. Nie wiem, czy po osiem, czy po siedem, no złoty dwa do góry na pewno. No, zobaczymy, co się będzie działo na rynkach jeszcze ropy. Natomiast no, to jest manipulacja, to jest, to, to, to jest sytuacja przestępcza też z punktu widzenia zarządzających Orlenem. Znaczy ci ludzie powinni odpowiedzieć za działanie na szkodę spółki.
Mhm, czyli yy, no, ci ludzie to przede wszystkim Daniel Obajtek, który stoi na czele Orlenu.
Tak. Który stanie się po wyborach, jak PiS przegra, Danielem O.
To, to, to być może, być może popełnia przestępstwo w tej chwili, zdaniem pana marszałka?
To, to jest, tylko że to jest masowa.
To jeżeli ma się podejrzenie, że ktoś popełnia przestępstwo, to powinno się pójść do prokuratury i złożyć odpowiednie zawiadomienie.
To są, panie redaktorze, to są najbardziej, to są najbardziej nieuczciwe... Jakiej prokuratury? Ziobro? <laughs> Niech pan nie żartuje. To są najbardziej nieuczciwe wybory od, od, osiem, od osiemdziesiątego dziewiątego roku.
Nie jeden wniosek pewnie Konfederacja złożyła.
Proszę popatrzeć, w jakim stopniu PiS wykorzystuje spółki Skarbu Państwa do nielegalnego finansowania kampanii. Wystarczy włączyć y, jakąkolwiek stację radiową, wystarczy popatrzeć na billboardy w telewizji. Y, Spółki Skarbu Państwa, ci wszyscy ludzie powinni po wyborach odpowiedzieć za działanie na szkodę spółki, bo oni w tym momencie marnują pieniądze tych spółek, pieniądze Polaków na robienie kampanii e, Prawu i Sprawiedliwości.
To jeszcze o jednej sprawie porozmawiajmy tak y, y, krótko już na koniec, chociaż temat jest dość szeroki. Główny Inspektorat Farmaceutyczny nie podjął działań zmierzających do wycofania części szczepionek, u których stwierdzono wady jakościowe, w tym zagrażające życiu i zdrowiu. W konsekwencji podano sto siedemnaście tysięcy ponad nawet takich szczepionek, tak informuje Najwyższa Izba Kontroli w swoim raporcie. Jak skomentuje pan te informacje?
Mhm. Znaczy przede wszystkim chciałem bardzo podziękować panu redaktorowi, że pan porusza ten temat, bo widzę jakąś dziwną zmowę milczenia.
Nie, nie, nie ma zmowy milczenia. Ja dzisiaj
W, w mediach sprzyjających PiSowi i Platformie po prostu nic o tym nie ma. O gigantycznym skandalu, że Polakom podano sto siedemnaście tysięcy wadliwych szczepionek.
w największych mediach naprawdę wszędzie są informacje na ten temat prawie.
Przyszedł, przyszedł a, <laughs> informacje, powinny być debaty poważne, kto ma za to zapłacić, no.
Mhm.
Yy, kto powinien odpowiadać, odpowiadać karnie. Ja przypomnę, że to było tak. Przyszły, przyszedł alert z y, Europejskiej Agencji Medycznej, y, który został w Polsce zignorowany.
Mhm.
Teraz tak, G I F, y, Główny Inspektor Farmaceutyczny, się tłumaczy, że on realizował y, wytyczne Ministerstwa Zdrowia. Tak?
No tak już po fakcie tak mówiono.
Minister Zdrowia y, podlega Morawieckiemu. Oni zrobili panikę, y, zamówili za dużo szczepionek, bo to jest kolejny element tego, tego raportu. E, nie, ale dokończmy tą sprawę. sto siedemnaście tysięcy podanych Polakom i przez rok brak informacji dla tych ludzi, że szczepionka była wadliwa. Tak? Po prostu skandal niewyobrażalny i granie z życiem i zdrowiem Polaków. Druga rzecz jest taka. Zamówili, mówi Najwyższa Izba Kontroli, dziewięćdziesiąt dwa miliony dodatkowych niepotrzebnych dawek szczepionek przeciwko COVID i zapłacili za to, uwaga, osiem i cztery miliarda złotych. Wyrzucili to w błoto, bo już mieli wcześniej zakontraktowane sto dziewięć milionów, które pozwoliłyby zaszczepić, jeżeli byliby chętni, kilkukrotnie populację Polski. No, to jest właśnie podejście PiSu i Platformy do polskich pieniędzy, ale tutaj PiS jest, jest, jest głównie odpowiedzialny. My, My musi...
No nie no, w czasie pandemii rządził PiS, no to nie Platforma rządziła.
Tak, a, ale Platforma głosowała za wszystkimi tymi ustawami covidowymi. Przypomnijmy, że oni zamknęli gospodarkę, doprowadzili do y, bankructwa mnóstwa firm gastronomicznych i innych, zamknęli parki, zamknęli lasy, za, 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 zamknęli cmentarze i na te cmentarze wysłali dwieście tysięcy nadmiarowych zgonów, rekord w y, Unii Europejskiej w stosunku do populacji. Za to PiS musi ponieść odpowiedzialność za największą tragedię od drugiej wojny światowej i tą odpowiedzialność musimy, muszą Polacy wyciągnąć piętnastego października.
A mówił to Stanisław Tyszka, były wicemarszałek Sejmu, teraz poseł Konfederacji. Bardzo dziękuję za tę rozmowę. Dobrego dnia panu marszałkowi, życzę państwu również dobrego dnia, udanego tygodnia.
Dziękuję bardzo. Miłego dnia.
Do usłyszenia.
Radio Plus. Sedno sprawy.